Ja już kiedyś próbowałem Hollow Knightika, ale tak jak właśnie gadaliśmy na podcaście, no biłem się. Ławeczki jak ogniska. Niby są te drogowskazy, ale jak bardzo się pogubię, a, trzeba będzie zobaczyć. To chyba był jakiś boss, bo normalnie jest zamknięte. To jest boss. Fuck. Dobra, trzeba się wyleczyć. No tu gadu... Gadu, gadu. A tu mnie biją. Dobra, leży. Git. Pierwszy boss za nami, udało się. Tu jesteśmy. Aha, w sumie to nie wiadomo, gdzie jesteśmy, bo się też nie pokazuje, gdzie jesteśmy. Dobra, ale jest zrobiony, patrzcie to. Cierpliwy to i kamień ugotuje. O, no dobra, ale bułę mi sprzedał w ogóle. Dobra, ja się tu wyleczę, bo on mnie tutaj w ogóle nie dziabnie. O, i znowu full HP. A, to już ostatni atak, dobra. Myślicie, że to był ten boss po lewej, czy to jakiś mini boss? Chociaż w teorii, jak pójdę tutaj w lewo... No i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Nie minęło pół godziny chyba i ja już się zgubiłem. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Nie mam pojęcia. No gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja polazłem? Może ten Silksong będzie mniej zawiły, może tam jakoś to bardziej będzie, wiecie, za rączkę prowadziła i wtedy najwięksi fani powiedzą, co to za gówno, a my, ludzie, których przerastają Metroidvanie i labirynty, będziemy wznosić triumfy. Bez sufitu? O, mapiarz! Patrzcie, kółko zrobiłem, dobra, ale chciałem finalnie iść do mapiarza, <laughs> więc dobrze wyszło. Przez przypadek wróciłem tam, gdzie chciałem, ale to było totalnie przez przypadek. Siema, co studiujesz? Na ten moment próbuję studiować mapę. 600 godzin w tej grze, dobra. To Memus, słuchaj mnie. Gdzie ja mam iść? Teraz w prawo, dobra. I w prawo, w ten sposób. Jest! Boss! Tak. Tylko się teraz go zrobi. O! Fuck. Wlazłem idealnie w jego atak. Dobra. No nieźle. No nieźle. No i... Już myślałem, że się uda od razu. Taki skrócik elegancki, super. Że się nam to udało tutaj. Dzięki bardzo za podpowiedź. Dobra, i walimy go. No. No on ma input reading, on wie, kiedy ja się leczę, nie? No ale dobra, wiemy, że do niego...
Dobra, udało się na ostatnim życiu, ale już było blisko znowu. O, let's go.
<sighs> Bapanada.
Papanada. Oh, fuck. Jak z Dark Soulsów wygląda trochę jak z Ornstein. Już? Dobra, bijemy, bijemy go. Już myślałem, że to... Oh fuck. Wow. Ale fajny boss. O. Cyk, cyk. Opa. Ale mnie trochę zablokował. Oh fuck. Oh fuck. Nie, no nie bij mnie już. Już wystarczy. Serio. Naprawdę. Fuck, już się... No mówię tak, ale... O. Mówię tak, ale już prosty boss, nie? A to lipa. Dobra. Jeszcze pewnie... Zakładam, że jeszcze raz. Fuck. I nie wyleczyłem się. Fuck. Dobra. Jest. Jeszcze raz. Wow. Jest, udało się. Ja się nie spodziewałem, że jeszcze spadniemy na dół. Come on. To był taki pierwszy chyba nasz większy boss. No jest. Szaman.
Nomino, nomino.
Co to? Nieźle. A gdzie on mnie wywiał? Ale zajebiste. Niżej, wyżej, kurwa. Tam gdzie byłeś. Gdzie, kurwa, mam iść? W lewo? O, jestem tu, no. I teraz w lewo czy w prawo? Aha, tutaj. Tak? Tutaj. Ja pierdolę. S. Ale pancernik. Dobra, dzięki za pomoc. No, jestem upośledzony po prostu, wiecie. Ja nie rozumiem, co się do mnie mówi.
Ty! Silksong! No way! I uciekł. Znaczy, no nie wiem, jak ona się nazywa z tego Silksonga, ale ciekawe. O kurwa. Ale się wyjebałem. Dobra. Niestety umarłem, ale jesteśmy już na drugim biomie. Ja będę kończył, niestety, bo jutro muszę do pracy iść. Także lipa. Ale dziękuję wam bardzo za to, że byliście dzisiaj.